Ponad 58% do niecałych 42%. Takim wynikiem zakończyła się druga tura wyborów prezydenckich w Czechach. Wygrał generał Petr Pavel, a przegrał były premier Andrej Babiš. Frekwencja, no ta była rekordowa, wyniosła nieco ponad 70%. Babiš mógł liczyć na poparcie mieszkańców mniejszych miejscowości, generał Pavel z kolei dominował w większych miastach. Babiš, na niego głosowali głównie starsi ludzie i ci nieco mniej wykształceni. Z kolei na generała ludzie młodzi i ci bardziej wykształceni. Ale droga do zwycięstwa wcale nie była usłana różami. Podczas kampanii wyborczej Andrej Babiš wypomniał generałowi Pawlowi, że ten był członkiem partii komunistycznej, nawet do upadku komunizmu. Jakby tego było mało, media wypominały generałowi Pawlowi, że brał udział w kursie szpiegowskim, mimo że go nie ukończył. Sam generał, nowy prezydent Czech, powiedział już teraz, że no, fragmenty jego przeszłości można nazwać błędem, ale zadość uczynił nieco później. Najpierw uratował francuskich żołnierzy w 1993 roku, kiedy oni znaleźli się w zasadzce, w takiej pułapce pomiędzy walczącymi ze sobą Chorwatami i Serbami. I za to otrzymał nawet francuski order. Później tak piął się w górę, że w 2012 roku został szefem Komitetu Wojskowego NATO. Jako pierwsza osoba z państw dawnego Układu Warszawskiego. Kiedy stanął do walki o prezydenturę, mówił, że robi to po to, by Czesi w końcu nie musieli wstydzić się prezydenta. W końcu Miloš Zeman, odchodzący prezydent, był za ścisłymi, czy opowiadał się za ścisłymi relacjami nie tylko z Rosją, ale także z Chinami. A z kolei generał Pavel jest bardzo prodemokratyczny, proeuropejski, opowiada się za stałym członkostwem nadal w NATO i w Unii Europejskiej. No a kiedy podczas kampanii wyborczej Andrej Babiš, jego kontrkandydat, wypalił, że w razie na przykład napaści na Polskę nie wysłałby czeskie wojska na pomoc, no to wówczas generał Pavel wręczył mu ramkę, oprawioną ramkę z artykułem 5. Artykułem 5, który w skrócie dotyczy tego, że atak na dane państwo sojuszu oznacza atak na całą organizację. A skoro jesteśmy już przy Polsce, no to generał Pavel zapowiedział, że w drugą podróż zagraniczną uda się właśnie do Polski. W drugą, dlatego że w pierwszą tradycyjnie wyruszy do sąsiadów ze Słowacji. Zresztą już na Twitterze nasz prezydent Andrzej Duda zaprosił generała Pawla do złożenia wizyty w Warszawie. Nowego czeskiego prezydenta z Polską łączy wiele. Podobnie jak politycy w Warszawie, także i generał Pavel opowiada się za zwiększoną i stałą pomocą finansową, militarną i humanitarną na rzecz Ukrainy. Zresztą będzie to z pewnością główny temat rozmów między nim a prezydentem Andrzejem Dudą. O swoich poglądach mówi wprost, że jest bardziej na prawo od centrum, ale jednocześnie, że jest bardzo prospołeczny. To oznacza, że jest za legalizacją małżeństw jednopłciowych, a także za adopcją dzieci przez takie pary oraz za legalizacją eutanazji.
Choć dla wielu różnych środowisk, szczególnie prawicowych, postępowe, jakby nie patrzeć, poglądy nowego prezydenta mogą wydawać się kontrowersyjne albo nawet nie do przyjęcia, wszystko wskazuje na to, że jego zwycięstwo może być takim momentem uspokojenia albo nawet krokiem w kierunku poprawy kultury politycznej w kraju. Tak przynajmniej twierdzi politolog z czeskiego Uniwersytetu Masaryka w Brnie Otto Eibl. A on zna Czechy jak własną kieszeń.